Witajcie kochani. I znów na megadyskont.pl pojawiają się My Little Pony. I tu będzie zestaw My Little Pony o nazwie Słodka Tęczowa Cukiernia z serii Rainbow Power. W zestawie mamy figurkę Dazzle Cake, a także cukiernię, którą zrobimy po prostu z kartonika z opakowania. I również w tym zestawie mamy bardzo dużo akcesoriów, które już poukładałam na półeczkach i zaraz o nich opowiem. Dazzle Cake jest calutka niebieska i ma różowe śliczne oczka, a także różową taką grzywę z pasemkami i ogonek z gumeczką. Przy tylnej nóżce ma natomiast narysowane trzy malutkie babeczki. Do Dazzle dołączone są odlotowe rolki. Każda z tych rolek ma takie skrzydełka z tyłu i oznaczona jest gwiazdkami. I rolki mają obrotowe kółeczka. Możemy nią teraz jeździć. A na tych rolkach będzie ona obsługiwać gości w swojej cukierni. Zobaczmy teraz, co znajduje się na parterze. Na samym dole mamy mnóstwo szafek i półki ze słodyczami, które są narysowane, ale również są w postaci namacalnej, że tak powiem. I mamy tutaj kawałki tortów, różnych ciast, a także chlebek. Tutaj większy tort i malutkie babeczki. Powyżej, jak i nad kasą, znajdują się cukierki. Tutaj mamy cukierki, ale też lizaki, no i kasę, którą otworzymy za pomocą klucza, który wygląda, jakby należał do Pinkie Pie, ponieważ ma trzy baloniki, dwa niebieskie, jeden żółty. I teraz zobaczymy, jak otworzyć kasę. I kasa otwarta. Możemy ją zamknąć po prostu naciskając. W tle widać mnóstwo półek z drabinami i z różnymi smakołykami. Odsłonię Wam na chwilę, żebyście mogli spojrzeć. A koło schodów, tak jak już widzicie, znajduje się stoliczek z kwiatkami, a także patera, na której mamy kolorowe wypieki. Dazzle Cake zaprowadzi nas teraz po schodkach na górę, gdzie znajdują się kolejne wypieki. Są to różowe babeczki, również z otworem na klucz.
I tutaj otwieramy, a w środku znajdują się kolorowe babeczki. Półpiętro prowadzi do kuchni, gdzie znajdują się oczywiście kuchenka, zlew i inne szafeczki. I tutaj wszystkie wypieki powstają. Podłoga piętra jest równocześnie markizą dla parteru. I tutaj widzimy różne kucyki i smakołyki. Na tej podłodze ustawiłam również inne wypieki, ale oprócz tych wypieków mamy również tackę z napojami, oczywiście też kolorowymi. I te napoje możemy oczywiście przyczepić na kopytko naszych kucyków. Może niebieski się bardzo zlewa z Dazzle, ale mamy tutaj zielony i też bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście na tacce możecie położyć inne rzeczy, na przykład kawałki ciastek. Odkładamy tacę i mamy tutaj mniejszą tackę, na której wcześniej zostały zrobione ciasteczka. Oczywiście zarówno większa taca, jak i mniejsza i inne rzeczy ozdobione są serduszkami. Możecie to zobaczyć tutaj. I następnie mamy również słodkie, lukrowane wypieki, które możecie wyjąć z podstawki. Na samym końcu następna otwierana na klucz rzecz. Jest to piętrowy tort z serduszkami, który oczywiście otworzymy kluczem, a w środku na górze znajduje się babeczka. Możecie oczywiście ją zmienić na inny kolor. I teraz jest niebieska. Zamykamy ją z powrotem i będzie to niespodzianka dla gości. Już na samiusieńki koniec spójrzmy na zewnątrz budynku. Znajdują się tutaj trzy okienka, które są ozdobione balustradą, a na dole mamy piękne wejście, które jest ozdobione kwiatkami. Mamy tutaj również stoliczek z takimi poduszkami do siedzenia. Te stoliczki, dwa są tutaj stoliczki, które są nakryte filiżankami i postawione są na nich babeczki. I tutaj również są te poduszki. A w tle widzimy okna również z Dazzle Cake. Jeżeli nie macie jeszcze tego zestawu w swoim domu, to zapraszam do kupowania na megadyskont.pl. Do zobaczenia!